Cześć, z tej strony J J. Mamy strzelankę, jest dzisiaj który?
Dwudziesty trzeci chyba.
dwudziesty trzeci, no coś, coś koło tego. Na razie J J stoi tam, jest za daleko, nie trafia. Na pewno dostałeś. Widziałem, jak kulki w niego szły. Oberwie dzisiaj. Dostałem. Dostałem ciotę.
Dostałeś?
A ty też kurwa na pewno żeś tam dostał, widziałem, jak kulki pierdolą.
Nie, leciało mi tak.
Na pewno.
Przysięgam na mamę.
Nam dupę. Stój przy nim cały czas.
Ale dlaczego przy mnie?